Cały ten tydzień przetrenowałem już normalnie i w zeszłym tygodniu to chyba tam jeden czy dwa treningi były na kontakcie. Znaczy no czuję się dobrze, tylko też jest kwestia tego, że muszę też poznać zespół, bo oni już grają ze sobą dość długo, też każdy z zawodników gra zupełnie inaczej, także trzeba się dostosować, trzeba poznać, jak dany zawodnik gra, jak no przede wszystkim też taktykę przypomnieć sobie i też jest trochę rzeczy nowych, także tego to wszystko poznać. Także to wymaga czasu i myślę, że to idzie w bardzo dobrym kierunku. Ja jestem zadowolony z tego, że już mogę dołą- że dołączyłem już do zespołu, że mogę z nimi trenować, poznawać się i, i mam nadzieję, że po tym okienku reprezentacyjnym będziemy jeszcze lepiej w stanie, że tak powiem, się zgrać i żeby ten mecz, na który wrócę właśnie z Wałbrzychem, że będzie wyglądał, wyglądał dobrze i no i przede wszystkim to, co nam jest najbardziej potrzebne, czyli wygrana.